Cześć, witajcie w kolejnym odcinku <clears throat> z moich wypocin, z moich treningów. <clears throat> Dzisiaj, słuchajcie, trening lądowania na automacie przy, przy zerowej widoczności. Jak widać, mamy deszcz, mamy mgłę, wyżej jest troszeczkę lepiej. Odlecimy sobie na jakieś tam dwadzieścia parę mil i spróbujemy sobie podejść jak ostatnio. Słuchajcie, w ostatnim odcinku tam <clears throat> zwracałem się z prośbą o, o pomoc, jeżeli chodzi o, <clears throat> o końcowe podejście tutaj na, to, na tym A C L. Ja dzisiaj zrobiłem takie jedno lądowanie, w którym to rozłączyłem przepustnicę w momencie przyło-, przyłożenia o pokład i od razu ją walnąłem na maksa, czyli, yy, czyli tak jak się powinno robić przy przyziemieniu w razie, jeżeli bym się nie złapał za linę. No i się złapałem za trzecią. Yy, nie wiem, czy to tak się to powinno robić, czy po walnięciu powinno się robić przepustnicę max. Yy, powiem wam, że dzisiaj yy, scenariusz jest taki, że wylecę, oddalę się tutaj, no i e, spróbuję to zrobić na tej zasadzie, tak, tak jak to mi się dzisiaj udało, na razie bez ryzyka, a jeszcze sobie na spokojnie na ten temat poczytam e, i potem, e, że tak powiem, potwierdzę e, wersję oficjalną. Dobra, take off, brakes, fuel, e, tu jest ok, canopy zamknięta, seatbelt, set, arch, trim, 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 trim. Yy, tu jest ok, wings, yes, flaps, yes, controls, controls, check, harness, yes, ok. Widzicie, jaki byłem amerykański, po angielsku cały czas gadałem. No dobra, słuchajcie, nie ma co pierdzielić. Ym, trzeba sobie jeszcze by ustawić takan od razu. A dlaczego? Dlatego, że
Yes, sir.
You got it.
Dlatego, że obowiązuje nas procedura odlotu przy, przy case three, jaką teraz mamy, czyli siedem mil po prostej, całkowicie po prostej i dopiero odchodzimy w prawo. Jeżeli tu jest katapulta jeden dwa, to odchodzimy w prawo yy, i tam sobie dopiero robimy ten. Jeżeli się przełączymy, skąd wiedzieć, że mamy te siedem? Zobaczcie, że tutaj teraz jak sobie przełączymy na TACAN, jak mamy ustawiony, to jesteśmy na zero, więc jak wybije tutaj siedem, to będzie znaczyło, że możemy skręcać w prawo już. Tak ja to, tak ja, <laughs> ja to przynajmniej rozumiem. Chyba że czegoś, czegoś nie rozumiem, to możecie mnie poprawić oczywiście w komentarzu, bo <clears throat> słuchajcie, mój kanał, żeby ktoś nie pomylił, to nie jest kanał instruktażowy, tylko to jest kanał w taki, w którym się uczę latać. Po prostu i sobie tam po swojemu robię różne rzeczy. O, zobaczcie, że przestało padać troszeczkę, więc możemy sobie już odchodzić. Walimy osiemdziesiąt procent, salutowanie i dopalacz. Mam nadzieję, że się klapy nie uszkodziły, bo trochę je za późno schowałem. Prędkość tutaj odejścia to będzie między, o, znowu jest deszcz, między trzysta a pięćset i sprawdzamy. Zobaczcie, że mamy dwa cztery, dwa pięć, przy siedmiu odchodzimy w prawo. Taka jest procedura. O! Taką mamy widoczność i w, w takich warunkach, słuchajcie, zejdziemy sobie zejdziemy sobie do lądowania. Mam nadzieję, że to się wszystko uda. Chyba że się nie uda. To przerwę po prostu. No bo już co? No bo potem powtarzać to razy dwa. Jak nie uda, to się to przerwę po prostu i tyle. Ale wierzę, że się uda. Wierzę, że będzie wszystko ok. Jestem dobrej myśli, słuchajcie. Yy, mamy siedem, możemy sobie możemy sobie pójść w górę już. Paliwa mamy też troszeczkę, więc możemy sobie nawet dopalacz włączyć i śmigamy sobie nad chmury.
Nic nie widać. <laughs> Chmury są chyba, słuchajcie, ustawiłem, już nie pamiętam na ile, ale jakoś chyba wysoko. O, czekajcie, bo mam to na minus. A ja mam być na plusie, więc walimy sobie tak.
Okay, nails, two o'clock, three o'clock.
I jesteśmy nad chmurami. Zobaczcie, jaki piękny, piękny wylot z chmur. Miazga sześć. Na razie sobie polecimy nad lotniskowiec, czyli nad tą, nad tego, nad ten trójkąt tutaj, zobaczcie. Słuchajcie, no moje odcinki to są takie, że tak powiem, że jak ktoś jest totalnie e, e, takim nowicjuszem, to się pewnie może to przydać. Jeżeli ktoś jest średnio zaawansowany, no to może się też w sumie może przydać. Bo może gdzieś tam ja mam e, jakąś wiedzę z czegoś, czego ktoś nie ma. Staram się tu dużo gadać. O, zobaczcie, że jestem nad lotniskowcem. I odlecimy za niego. Odlecimy za niego jakieś dwadzieścia mil i będziemy podchodzić. Yy, co nam potrzeba tutaj? O, tutaj mamy lotniskowiec, zobaczcie. Skręcimy troszeczkę tak o. Gdzie ty jesteś, łobuzie? Tu jesteś. Słuchajcie, no nie będzie to jakaś tam procedura case, case trzy. Na razie próbuję rozczaić to z przepustnicą. To, o czym żeśmy tutaj z Darkiem w komentarzach, że tak powiem, o czym żeśmy dyskutowali. Z tego, co ja sobie tam wyhaczyłem, to rzeczywiście nic nie powinienem robić prawie do końca. Tam na końcu y, chyba przepustnicę powinienem walnąć. Y,
Oh, I got uh, nails on our nose, twelve o'clock. And uh, nails, eleven o'clock.
właśnie nie do końca, nie do końca to rozumiem.
Yy, ale na razie nie chcę o tym gadać, bo, bo nie chcę czegoś poprzekręcać. Na razie chcę wylądować w taki sposób, jak sobie dzisiaj założyłem. Zobaczyć w ogóle, jak to wygląda. Zobaczcie, że mamy dwanaście mil, trzynaście w tym momencie. Paliwa sześć tysięcy funtów. Musimy zejść gdzieś do czterech. No i widoki mamy piękne. Prędkość prawie dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
We're Joker fuel.
Także Joker Fuel. Joker Fuel to chyba znaczy, że już mogę z tym Joker Fuel podchodzić na lotnisko. Mamy dwadzieścia jeden mil, jeszcze kawałeczek. Przełączymy się, słuchajcie, tutaj na landing, tutaj na A W L. Zobaczcie, że już mam tutaj krzyże, do których się muszę dostosować. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Dobra. Włączamy autopilota i wchodzimy sobie na kurs lotniskowca. O,
All right, nails, five o'clock. And uh, nails, six o'clock.
o zobaczcie, jak tu fajnie, jak tu fajnie woda spływa teraz. dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. No i ustawiamy się, słuchajcie, aha. Teraz, co jest bardzo ważne, łączymy się najpierw z lotniskowcem. Inbound.
Marshall, zero one four, Marking Moms one two three four two four, Angels seven point five, State five point eight.
dwieście siedemdziesiąt trzy. Zobaczcie, że wysokość już jest ok, ale jestem, jestem na kursie lotniskowca. Ciśnienie dwieście dziewięć, trzydzieści cztery, się nic nie zmieniło. Case dwa mamy. Established.
zero one four, Established Angels eight point five, State five point six.
No prawda, jeszcze nie jestem established, bo jeszcze nie mam krzyża,
Uh, looks like nails, uh, three o'clock.
ale zaraz będę.
dwadzieścia jeden mil. No słuchajcie, tutaj totalnie muszę polegać na tym, co widzę tutaj, na tym środkowym V D I. O, <laughs> powiem wam, że emocje są... Sytuacja jest napięta, że tak powiem, jak baranie jaja. Łohohoho. Urwałbym skrzydła. Mało brakowało. No dobra. Dobra. Ustawiamy się tutaj. Prędkość mamy za dużą mocno. No i powoli tu zaczynamy działać. szesnaście mil. To już jest dosyć... Włączę hamulec aerodynamiczny. No i lecimy. Włączamy sobie. Jesteśmy trzynaście mil. Trochę za nisko. Podwozie. I teraz tak, trymujemy sobie samolot do góry troszeczkę, bo jest troszeczkę nie tak. Podwozie się wysunęło. Wsuwamy sobie klapy. Też sobie trymujemy. Klapy się wysunęły na maksa, się nie zacięły. Na szczęście ich nie uszkodziłem. Trzeba pilnować tego jak cholera w tym samolocie. Dobra, włączamy sobie C L, autopilota. O, i jak włączyłem D C E, D C L, to wtedy mi się przejęło mi nad nim kontrolę. D L C. A to D L C działa, czy nie? A, działa. Jest ok. Dobra, sam się ustawił. No i co teraz? Jesteśmy już w domu, teoretycznie. Zobaczcie, jakie to ciekawe podejście będzie.
Wyłączyłem sobie już tutaj o, hamulec aerodynamiczny, bo mi trochę poniosło. Zobaczymy sobie land. E, tu jest ok, fuel, fuel, fuel. No jest ok, więc e, health flaps. It's great, autopilot, it's ok, auto throttle is ok, D L C is ok, harshness is ok. Wszystkie lampki się świecą jak trzeba, voice za chwilę zgaśnie. To już będzie oznaczało, że... A, jeszcze haka nie ma, słuchajcie, najważniejsze. Zobaczmy, jak to wygląda z zewnątrz. O, ho, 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 ho. Panie kochany. F czternaście w pełnej okazałości. Chmury ustawiłem na takim minimalnym prawie pułapie. To nie wiedziałem, jaką tu pogodę wymyśleć, żeby mi za bardzo też sprzętu nie obciążyło. Ale mi się wydaje, że jest teraz okidoki. No dobra, zobaczcie, że nic nie widać. To jest już tak inaczej, jak się podchodzi, jak nic nie widać. Yy. Czekajcie, jeszcze sprawdzę tutaj wszystkie te rzeczy. Czy jest ok. To jest ok, to jest ok. Wszystko wygląda na dobrze. Eee, czekajcie. Established.
zero one four. Established Angels two, state five point one.
Five, five, one.
zero one four.
Commencing.
Commencing, state five point one. Altimeter two nine point three four.
Co wy na to?
Radar contact, four miles. Expect final bearing two eight three.
Wszystko się zgadza.
zero one four. Switch approach. zero one four. zero one four. Checking in, four miles.
Ho, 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 zobaczcie, jak tutaj napierdziela deszcz.
zero one four.
No i zobaczcie.
zero one four. Platform.
Ja pitole.
No, sytuacja jest napięta, słuchajcie. O, jeszcze takiego lądowania to nie miałem w życiu. Nie wiem, co na ten temat myśleć, co robić. Wygląda na to, że jest wszystko z planem, aczkolwiek tutaj jak patrzę, to gdzieś coś tu jest rozjechane. Tu środek jest ok. Nie wiem, czy za chwilę się rozbije, czy przeżyje. jeden jeden. Zaraz wszystko się okaże. Zobaczcie, że nic nie widać totalnie. zero osiem, zero siedem. Jestem totalnie przed lotniskowcem chwilkę i nie wiadomo, co się dzieje. Tak naprawdę. Nogi z pedałów, bo żebym coś nie namieszał. zero trzy, zero dwa. Czy to będzie katastrofa? O shit! No i zobaczcie, że się nie złapał.
Hook, skip, bolter.
No i dobra, słuchajcie, przerywam ten odcinek. sześćdziesiąt. O, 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 o.
Oh, I got uh, nails on our nose, twelve o'clock.
Czekajcie, bo żebym się tu zaraz nie rozbił. Zaraz się rozbije. Tak coś czuję. Minus trzydzieści, minus dwadzieścia. Tak, zaraz się rozbije. Straciłem totalnie kontrolę nad samolotem, więc się katapultuję. <laughs> Miałem wrażenie, że nie wiem, gdzie jestem totalnie, więc zrobiłem najgorszą rzecz, jaką można zrobić, czyli się katapultować. Można by rzec po, po służbie. No i w tych pięknych okolicznościach przyrody kończymy ten odcinek. Słuchajcie, nie zaczepiłem się. Więc tak to wygląda. Więc drążymy temat dalej. Pozdrawiam.